Hejka, witajcie w nowym filmie z budowy hotelu. Dzisiaj zaczynamy czwartą edycję hotelu. No dobra, no to ja tutaj poza kamerą zrobiłem. Dzisiaj właśnie tym, co tutaj zrobiłem, będziemy się zajmować. Zrobiłem taki balkonik. No oczywiście dobudowałem wszystko tutaj, to na to nie patrzcie. Nie miałem klocków. Już tutaj ten. Tutaj takie ściany zwykłe. No i dzisiaj zajmiemy się pokoikami, ogólnie tym piętrem wnętrzem. Dobra, to zacznijmy od, nie wiem, od tej tutaj. Teraz mam tutaj, o, chyba lepiej tak będzie wam to pokazać, jak montuję ją. Dobra, teraz tutaj są miejsce na schody. To ja to chyba zrobię na siedząco, chociaż nie wiem, czy będę mógł, bo to jest wysokie dosyć. No nie, będę musiał tak stać. Zrobiłem takie trzy łóżeczka fajne. Każde inne, no bo to jest w ogóle zostało, szkoda, że jest takie brzydkie. To każde inne, tu z snopów zrobiłem takie łóżeczko. Zwykle coś tam popsuję z tych moich konstrukcji. Dajemy taki prosty schodek, pokazywałem, więc nie muszę mówić. No dobra. Coś takiego. No jeszcze takie zwykłe łóżko z skrzydełek. No jest bardziej brzydsze. Ale dobra, to dajemy tutaj. No to takie... To są w ogóle jakieś naczynia, nie wiem, co to jest, ale... Tutaj co tu się... A no dobra, no to jakby tutaj... Ja tu nie widzę, ja to sobie teraz potem... Tak. I teraz przydałoby się jakieś stoliki zrobić. Stoliki. No i ja tutaj coś prostego wykombinuję. No nie wiem, może coś takiego. Tak postawię. Będziecie widzieć? Tak, widzicie. O, taki stolik. Teraz taki stolik z dwóch części. Dodamy tutaj. Nie wiem, gdzieś tu w środek. Tak będzie wygodniej, że O. Siedź tam na studach. Stolik. Po prostu sobie tu na miejscu spróbuję, bo tak jest wygodniej. Trochę za cicho gadam, ale no jak widzicie, auta mi tam jeżdżą. O. I tu, no i tu jest dostęp. Ja tu sobie postawiłem pudełko. To muszę. O. I tu dostęp. Siedź tam, łóżko, i cicho. Siedź tam, bo ja tu się boję, że ten dach mi wpadnie. To jest takie ruchliwe. To tu wszystko jest ruchliwe. Nie wiem, czy ja to w ogóle tak będzie mi wygodniej. O, tak to. I to. Na chwilę, czekajcie. Na chwilę zostawię. Dobra. Chciałem to tam położyłem, żeby to tam na miejsce, ale no ja bym tu usiadł na pudełku. Dobra. Dobra. No i tu tak będzie chyba wygodniej nam to robić. O, ja będę wam tak pokazywał, tylko że tutaj są jakieś pudełka. Powinno tu stać, ale no tak będzie od razu wygodniej. To też mogę już przyczepić te łóżka tam, te miejsca. Tutaj jest, o, będzie tak. A tu właśnie tak przyczepimy je. To też przyczepię. Dobra. Tu jest ok, nie wiem, co możemy jeszcze do tych pokoików dać, bo tak skromnie jest z tymi pokoikami. Tutaj takie zostanie hol, ale to zwykle tak w hotelach jest, że tutaj zostaje taki hol. No i zrobiłem takie schody drewniane i wytajlowane, no to po prostu je tutaj wczepimy.
O, tylko tu mi się coś nie pyknęło. O, dobra, to jest. Czekajcie, tak. Tutaj po prostu sobie o, dobra. No nie ma tu za dużo dzisiaj co robić, bo telewizor to w ogóle zrobiłem takie fajne, że no, nie wiem, to, o, takie zrobiłem tu akcesoria kuchenne, jakby ktoś chciał gotować w tym pokoiku. No tu jest ten balkonik biedny, który się rozpada ciągle. W ogóle wymieniłem ostatnio to, bo miałem wcześniej to taki, no właśnie, rozpadł się. A dobra, to już sobie to poprawię za odcinkiem, bo nie chcę tracić materiału na to. Jeszcze jest jedna rzecz do zrobienia, czyli dach. No tak, dach. Nie jestem za bardzo przygotowany. Czekajcie, już idę po płytki. Gdzieś było. No, takie płytki, ja to już sobie więcej ich tam zdobędę. Już wam to upuszczę. Dobra, mam coś takiego. Nie wiem, czy tam z góry zrobiłem tu przed chwilą tam. Tam taki zapasowy tam stoi, sobie kleję. No, wyklejak. Od tej strony też wyklejak. Ale to tam. No to tutaj za dużo z tym dachem nie zrobimy, bo tak patrzę na czas i widzę, że no też tu jedna rzecz fajna będzie, na przykład basen. Tu już zrobiłem, ale to jak zbudujemy w ostatnim odcinku z budowy hotelu, zrobimy sobie tu taki fajny basenik i różne wszystkie gadżety basenowe i tak dalej. Nie muszę wam mówić, bo raczej już po poprzednich filmach widzieliście, pokazywałem wam to, jak wygląda, ale teraz tak na sucho pokażę film. No tu z tej strony to nie będzie ładnie. Teraz możemy to wczepić, tylko że tak, no. Muszę, o, tak. To lepiej, żeby było. O. No tu jakieś tam brzydkie niewygodnienia. No ale to chyba na tyle, no to więc pa!